Hej Książka, której fragment za moment usłyszysz, powstała w ramach konkursu Piórko. Nagroda Biedronki za książkę dla dzieci. Mały Saj i Wielka Przygoda Tekst Magdalena Wiśniewska, ilustracje Marcin Macięga CZĘŚĆ PIĄTA Sai i Priya pobiegli do dużego pokoju, który był gabinetem apy. Było tam naprawdę dużo miejsca do zabawy. Saj stanął w jednym kącie pokoju, a Priya w drugim. Rzucali do siebie piłkę. Zwykle udawało im się ją złapać. Śmiali się głośno. A najgłośniej, kiedy piłka rzucona aż pod sufit, wpadła na wysoką szafę. Na szczęście nie zatrzymała się na niej, tylko sturlała się z drugiej strony. Zanim Priya zdążyła o cokolwiek zapytać, Sai zaczął mówić. Opowiedział jej o kolorowym ptaku, o śpiewającym mężczyźnie, o obrazie z Maharadżą, śnie, o ptaszniku, podziobanym owocu i o innych obrazach w domu. Dziewczynka z otwartymi ustami słuchała brata. To, o czym mówił, było naprawdę niesamowite. Uwierzyła mu, czuła, że mówił prawdę. Wyglądało na to, że nocne przybycie tygrysa do osady i obraz, który przed chwilą odkryli, są kolejnymi częściami tej samej historii. Co więcej, pewnie nie ostatnimi. Zabawa piłką przestała interesować Saja i Prię. Zaczęli naradzać się, co należy teraz zrobić. Powinniśmy powiedzieć o tym rodzicom, zdecydowała Prię. Też tak myślę, odpowiedział Saj. Ale jak? Czy nam uwierzą? Czy mamy jakieś dowody? Zapytała dziewczynka. Owoc granatu na drzewie i mój sen, ptasznik Maharadży na obrazie i ten wielki namalowany tygrys. Saj... Dorosłym to nie wystarczy. Dla nich to nie będą dowody, że rzeczy, o których mówimy, zdarzyły się naprawdę. Owoc mógł podziobać nawet paw z ogrodu. Sen jest fantazją, którą widziałeś tylko ty. Obraz wygląda tak samo jak wcześniej. Jeśli ptasznik z klatką i ptakiem zniknęli z niego choćby i na cały dzień, nie zauważył tego nikt poza tobą, nawet ja. Ale ty mi wierzysz, prawda? Nieśmiało zapytał chłopiec. Oczywiście, ja ci wierzę, ale dorośli twardo stąpają po ziemi i zwykle trudno ich przekonać, że jest inaczej niż myślą. Oni widzą rzeczy mało dla nas ważne albo niezrozumiałe, a nie zauważają tych, które my widzimy i rozumiemy. Jeśli powiemy im, że wielki tygrys, który przestraszył całą wieś, to pewnie ten namalowany na obrazie stojącym w gabinecie Apy, nie uwierzą nam. Ale musimy ich ostrzec. – Co będzie, jeśli pozostałe tygrysy też tu przyjdą? – zapytał Sai. – Musimy pomyśleć, co powiedzieć i jak to zrobić – odpowiedziała Priya. Dzieci wierzyły, że znajdą dobre rozwiązanie. Przez cały dzień zastanawiały się i rozmawiały o tym między sobą. Bawiły się, pomagały rodzicom, ale nie przestawały myśleć o niezwykłych wydarzeniach i o tym, że wkrótce trzeba będzie wyjawić je Amie i Apie. A może nawet... Innym mieszkańcom wsi. Tak minął czas aż do wieczora. Priya i Sai nie znaleźli dość odwagi, żeby podzielić się z kimś swoim sekretem. Zgodnie postanowili, że powiedzą o wszystkim rodzicom następnego dnia, kiedy tylko wstaną. Tej nocy dzieci miały spać razem z Amą na wielkim łożu w tym samym pokoju, do którego Apa zabrał je wtedy, gdy we wsi pojawił się tygrys. Było to najbardziej bezpieczne miejsce w domu. Na pewno żadnemu drapieżnikowi z zewnątrz nie udałoby się do niego zakraść. Saj zasypiał z myślą, że noc jest mądrzejsza od dnia i rano z pewnością będzie wiedział, jak rozmawiać z rodzicami. Po kilku minutach już spał. Miał wrażenie, że dopiero zamknął oczy, kiedy obudziła go ama. Zdawało mu się, że jest w innym miejscu niż elegancki, przestronny pokój, w którym zasypiał. Teraz panował tu chaos. Ama i apa biegali od drzwi do okien, a gdzieś w pobliżu słychać było huk i trzaski, jakby ktoś rozpalił wielkie ognisko. To musiało być tuż obok. Saj zrozumiał, co się stało, kiedy ama wzięła go na ręce i pobiegła do drzwi. Otworzyła je, a wtedy uderzył na nich żar i duszący dym. W domu wybuchł pożar. Paliła się już jego duża część: jadalnia, kuchnia i kawałek korytarza. Saj zakasłał. Ama zatrzymała się na chwilę, zakryła głowę syna swoim sari i przebiegła przez korytarz, po którym ślizgały się coraz większe płomienie. Już za chwilę byli na podwórzu. Za nimi przybiegł apa, niosąc na rękach priję, która dopiero się budziła. Wszystkim udało się wydostać na zewnątrz. Co za szczęście. Dom rozgrzał się od ognia. Trzeba było odsunąć się od niego, bo gorące powietrze wprost parzyło twarze. Nagie ręce. I nogi. Rodzice dobiegli z dziećmi aż do pierwszych drzew mangowców. Nakazali im tam zostać i nie ruszać się nigdzie, dopóki nie wrócą. Saj i Priya płakali głośno i patrzyli na rozmazany we łzach widok płonącego domu. Tak bardzo go lubili. To było ich miejsce na ziemi, serce ich pięknego ogrodu. Teraz z tej odległości dom, już w połowie ogarnięty płomieniami, wyglądał jak mały. Ruchomy obrazek. Ramganesz pobiegł do studni. Wyciągał z jej głębi wodę i napełniał nią kolejne wiadra. Pracował szybko jak maszyna, podchodził tak blisko płonącego domu, jak było to możliwe, i wylewał wodę wprost w buchające płomienie. W tym czasie Parwati wyruszyła po pomoc do osady. Kilku ludzi już zauważyło, że pali się dom sąsiadów na skraju dżungli. Obudzili pozostałych i wspólnie przybywali na pomoc. Mieli ze sobą wiadra pełne wody i drewniane wózki załadowane naczyniami z wodą. Parwati spotkała ich w połowie drogi do zabudowań i zaraz przybiegli razem. Kto mógł, pomagał w gaszeniu pożaru. W wielkim pośpiechu napełniano naczynia w studni, sadzawce ogrodowej, nawet w wodopoju dla zwierząt za granicami ogrodu. Trwała nieustanna bieganina. Jednak w pewnym momencie stało się coś, co sprawiło, że cały ruch zamarł. Wszyscy zatrzymali się tak, jak stali z wiadrami w dłoniach. Z wnętrza domu zaczęły wybiegać jakieś osoby, i nie byli to ani jego mieszkańcy, ani ci, którzy przybyli, aby gasić pożar. Zdziwienie sąsiadów było tak wielkie, że nawet nie pytali siebie nawzajem, kim są ci ludzie. Cofnęli się o krok, lub dwa, i zdumionymi, szeroko otwartymi oczami patrzyli, jak przez ganek wybiegają kolejno muzykanci z instrumentami, mężczyźni i kobiety ubrani w stroje dworskie, następnie jakiś człowiek i lecący nad jego głową czarno-biały ptak z kolorowym ogonem. Choć wydostawali się z objętej pożarem części domu, płomienie zdawały się omijać ich szaty, żadne ubranie nie wyglądało na uszkodzone przez ogień. Za nimi nieco wolniej wybiegł sam Maharadża, trzymany pod ręce przez dwóch mężczyzn. I tak jak tamci, pobiegł w stronę lasu, gdzie zniknął między drzewami. Ludzie gaszący pożar, których mijał, nie wiedzieli, co się dzieje, ale widząc wielkiego pana, nisko kłaniali się przed nim. Sai i Plia również przyglądali się tej scenie z pod drzewa mangowego. Kiedy tylko Maharadża dobiegł do granicy lasu, w domu, poprzez trzask ognia i walących się elementów budynku, dał się słyszeć jeszcze inny hałas. Ludzie łapali się za głowy, kiedy z ganku wyjechał rozpędzony wóz, zaprzężony w dwa woły. Na wozie siedział ubrany na biało hindus. Odprowadzany spojrzeniami osób zgromadzonych w ogrodzie, on również wjechał wprost do lasu. Mieszkańcy wioski chcieli gasić pożar, a jednocześnie nie wiedzieli, czy mogą wierzyć własnym oczom i co o tym wszystkim myśleć. Bali się podchodzić do domu, nie wiedząc, czy zaraz znów coś z niego nie wypadnie. Wyglądało to na silną magię, więc wszystkich obleciał strach. Chęć pomocy sąsiadom była jednak tak wielka, że zaraz, pomimo lęku, wszyscy znowu zabrali się do gaszenia ognia. Ale nie upłynęło wiele czasu, kiedy z domu wybiegł starszy człowiek ubrany w kolorowe szaty. Odwracając się za siebie, wołał kogoś i kilka razy skinął ręką. Zaraz w ślad za mężczyzną, naprowadzani przez niego, wybiegli handlarze wielbłądów, trzymając za uzdy swoje zwierzęta, przystrojone na targ w dzwonki, koraliki i haftowane derki. Biegło całe mnóstwo wielbłądów i ich właścicieli. Ten barwny tłum Oświetlał blask ognia, który ogarniał kolejne pomieszczenia i dach. Widać było, że płomienie nie parzą ani ludzi, ani zwierząt. Niezwykły korowód zmierzał do lasu i wkrótce zniknął pośród drzew. Oniemiali mieszkańcy wioski wciąż stali wokół domu. Wyglądali tak, jakby nie trzeba im było wiele, aby zaraz uciekli do swoich domostw. Kiedy przez kilka minut z budynku już nikt nie wybiegł, wszyscy pomyśleli, że na tym koniec. Wtedy jednak nastąpił kolejny akt tej czarodziejskiej sztuki. Przez okna, drzwi tarasowe i ganek wyskoczyło równocześnie pięć tygrysów. Jeden z nich był szczególnie wielki. Zgromadzeni rzucili się do ucieczki. Dzikie koty rozejrzały się dookoła błyszczącymi ślepiami, w których odbijał się blask ognia. Największy z nich skierował się do lasu przechodząc nieopodal dzieci, które przycupnęły schowane za drzewem. Usłyszały jego pomruk, taki sam jak ten, który rozległ się poprzedniej nocy za oknem. Pozostałe tygrysy kilkoma susami doskoczyły do pierwszego i razem z nim weszły do lasu. Dzieci znały ten widok z obrazu. Saj obejrzał się i zobaczył tylko tygrysie ogony niknące w ciemności. Z domu. Nie wybiegł już nikt więcej. Na podwórku pozostali jedynie Ramganesz i Parwati rozglądający się za swoimi dziećmi. Nie było komu ugasić potężnego pożaru, więc dom cały spłonął. Tę noc Sai i Priya z rodzicami spędzili w ogrodzie. Kiedy zaczęło świtać, światło dnia wydobyło z mroku kontury zniszczonego domu. Zgliszcza wciąż lekko dymiły i nadal biło od nich ciepło. Saj podszedł do miejsca, gdzie wcześniej znajdowała się jadalnia. To tam zaczął się pożar. Chłopiec pamiętał, że kuchnia i pokój jadalny paliły się już, kiedy Ama wynosiła go na rękach przez korytarz. Pierwsze promienie słońca pokazały się między pniami drzew za domem. Coś błysnęło w popiele. Saj spojrzał w tym kierunku. Czy to rozżarzony fragment czegoś, co spaliło się wewnątrz domu? Nie, przecież nigdzie nie było widać żaru, ogień całkiem zniknął. Chłopiec, nie bez trudu, podszedł do tego miejsca, schylił się i podniósł błękitny, oszlifowany kamień jaśniający niezwykłym blaskiem. Duma mędrca, piękność wschodu, klejnot Kaszmiru. Oto, co znajdowało się w jego dłoni. Musiał spaść z turbanu Maharadży. Sai pobiegł z nim wprost do Pli i rodziców, wyciągnął przed nimi otwartą dłoń ze szlachetnym kamieniem. Ramganesz, który pamiętał każdy szczegół kupionych przez siebie obrazów oraz każdą historię, jaka była z nimi związana, powiedział: „Teraz wszystko rozumiem. To niezwykłe. Poprzedniej nocy zobaczyliśmy tych, którzy zostali zaklęci w obrazach.” Saj Priya, Pamiętacie, jak powiedziałem wam wczoraj, że Maharadża wypowiedział życzenie? Chciał, aby wszystko wyglądało tak, jak w chwili, kiedy wypoczywa ze swoją świtą waltanie. To życzenie wypowiedziane do malarzy zostało spełnione przez magiczny szafir, który do niego należał i podziałało na wszystkich, nad którymi panował i którzy z jego polecenia zostali namalowani. Obrazy wiszące w naszym domu przedstawiały ten sam region Indii. Malowali je różni malarze, ale wszyscy zaczęli pracę nad swymi dziełami tego samego dnia. Wszystkie powstały na życzenie maharadży, władcy całej prowincji. Dziś w nocy maharadża zgubił swój kamień, a zaklęcie przestało działać. To, co widzieliśmy, to czary, bo wszyscy ci ludzie i zwierzęta żyli wieki temu. Ramganerz zwrócił się do Saja. Teraz ty odnalazłeś kamień i należy on do ciebie. Możesz wypowiedzieć jakieś życzenie, ale możesz także zachować jego moc na inny moment w przyszłości. Pomyśl o tym. W oczach Saya błysnęła radość. Rozejrzał się wokół. Uśmiechnął się do apy i zacisnął na wielkim kamieniu szlachetnym swoją drobną, dziecięcą dłoń. Konkurs Piórko, nagroda Biedronki za książkę dla dzieci, organizowany jest od 2015 roku przez sieć sklepów Biedronka. Skierowany jest do debiutujących pisarzy i ilustratorów. Ich zadaniem jest stworzenie książki dla dzieci w wieku 4 do 10 lat. Zwycięzcy konkursu otrzymują nagrodę pieniężną, a ich dzieło sprzedawane jest w dziesiątkach tysięcy egzemplarzy w sklepach sieci Biedronka. Hejlisku. Czytał Tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Dzięki, że jesteś i do usłyszenia.